Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o przerwę? O zamknięcie posiedzenia, tak. Kto jest przeciw? Czy ktoś się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Zamykam posiedzenie. Zamykam głosowanie.
No to dziękujemy.
14.
Ale pan... Tak, jest remis, ale stwierdzam, że do protokołu pan przewodniczący ogłosił, że zamyka posiedzenie, co oznacza, że de facto mamy głos przewodniczącego, który zdecydował.
14. Nie, nie.
Dziękujemy.
Jest 14 do 14. W związku z tym, ponieważ to posiedzenie ma charakter, to głosowanie miało charakter formalny, decyduje głos przewodniczącego.
Ale pan zamknął posiedzenie, panie przewodniczący.
Wniosek nie przeszedł.
Przed chwilą pan powiedział, że pan zamyka posiedzenie.
Proszę, przechodzimy do punktu.